W piwniczce pod karczmą w naszej wiosce znaleźliśmy zdjęcie. Wydaje nam się, że przedstawia ono oczko wodne znajdujące się nieopodal mojego domu. Teraz musimy się tam wybrać, bo podejrzewamy, że to wiadomość od potwora, którego omyłkowo przyzwaliśmy na nasz świat. Mówią o nim zapomniany, a nazywa się Herobrine. Faktycznie. To wygląda jak oczko wodne pod moim domem. Weź zerknij.
Czy on robi zdjęcia twojego jeziorka?
Jeśli tak, to czemu i po co je tutaj chowa? Czy on liczył, że je znajdziemy?
To jest podejrzane. Czy my powinniśmy...
Idźmy tam.
Dobra, idziemy tam teraz? Do jeziorka?
Tak, koniecznie, nie wiadomo, o co chodzi.
A teraz idziemy tam... Czekaj, Blue! O, dobra, biorę Blue. Trzeba będzie tutaj w ogóle światło naprawić potem.
Dobra, ogarniemy światła, ale teraz obczajmy, o co chodzi, bo naprawdę to może być coś ważnego.
Blue?
Dobra, chill, on się zaraz do ciebie tepnie.
Chodź.
Bardzo dziwne. O co może chodzić? Czy to jest wiadomość? Ostrzeżenie? Ej, ale to nie jest tak, że to jest jakiś prank, Doknes.
Tak, tak, ja robię zdjęcia <laughs> twojego bajorka.
No nie wiem, musiałem spytać.
I to zostawiam w karczmie, chowam. Tak, twoje fotki, które ci robię, też mam.
Okej, dobra, czaję, jeziorko. Dobra, nie dotykaj tego.
Co, tej wody?
To może być trujące. Ale w sumie wygląda na czystą.
Myślisz, że to pułapka?
Nie wiem, trzeba uważać.
Trzymaj tą mapę, czy tam co tokolwiek jest.
Tak, no to jest na pewno to. No jak się patrzy. Tylko czemu? Czy coś tam jest?
No to zobacz.
Ha, nic nie widzę na dnie. Ogórki, glony i skrzynka! Patrz!
Co?
Jest coś, co wygląda na skrzynkę.
Na skrzynkę?
Czekaj, spróbuję tam O! Okej. Żyję? Chyba?
No, to dobrze. I co? I co, żyjesz?
Tak, i mam kolejną mapę?
Jak to kolejną mapę? Pokaż, pokaż.
Ha, jajko przyzywające osadnika. A o co chodzi?
Co?
No właśnie to. Zwykłe jajko, które przyzywa osadnika i mapa.
Okej.
Dobra, a na tej mapie za to mamy... O kurczę.
Co to za zdjęcie?
To nie jest zdjęcie.
Co to jest?
To jest
Co to jest?
Doknes mapa, która chyba przedstawia miejsce, gdzie jest rambek?
Co to jest? Mapa? No nie, no nie, nie, nie!
Zobacz, zerknij okiem. Może powieśmy ją gdzieś, lepiej zobaczymy. Powinienem mieć w domu miejsce, żeby to zrobić.
Ej, nie.
Chodź.
Nie.
Myślisz, że to to?
Dobra. A masz jakiś item frame?
Tak, na pewno mamy. I zawiesimy zaraz na nim mapę i zobaczymy wyraźnie, gdzie to może być. I Co właściwie to przedstawia?
Dobra.
Jest.
Wziąłem to.
Okej, dobra. Zawieźmy to w takim razie, dokładnie.
Jedziemy na dół, no.
Może tej ścianie.
Tutaj?
Tak.
Dobra.
To powieś to. Wow. To jest wokół śniegu, Doknes. To nie może być blisko nas.
Gdzieś bardzo daleko.
Tak. Mi to wygląda na tą rzeczkę, która płynie obok nas i wydaje mi się, że właśnie wypływa jakoś z gór. Z ośnieżonych gór. Kilka dni stąd, nie żeby coś.
To jest bardzo daleko.
Ale właściwie czemu w tamtym miejscu? I czemu chce, żebyśmy się tam wybrali? Przecież danie nam tej mapy to jest jak zaproszenie. Przecież wie, że tam pójdziemy.
I jeszcze... A dlaczego ten ramek jest tak daleko?
Jeżeli tam w ogóle jest. Ale przede wszystkim to nie jesteśmy gotowi na taką wyprawę.
Myślisz?
Nie mamy rzeczy, nie mamy ubrań, nie mamy nawet za bardzo zapasów jedzenia, żeby się tam wybrać.
No w sumie.
Jeżeli chcemy tam się udać, musimy się solidnie przygotować. Zrobimy to, ale najpierw musimy zebrać zapasy żywności, solidnie się zabezpieczyć i więcej wiedzieć o tym, z kim mamy do czynienia. Poza tym, nie żeby coś, ale to może być pułapka. On wie, że tam pójdziemy. I może to być to, czego on chce.
No właśnie.
Zostawimy nasze zwierzaki, nasze domy.
Nie no, Blue może z nami lecieć.
No Blue może, ale Monalisek nie może się wybrać na taką wyprawę. On może wszystko spalić, Doknes, pod naszą nieobecność. Musimy być ostrożni i działać z głową. Ale dobra, masz to jako osadnika?
Mam. Zwykłe jajo w sumie.
No właśnie.
Jajo jak jajo, no.
No tak, i właściwie czemu on nam je dał? Chce nas przekupić?
Jajem za domy?
Nie, Doknes.
Myślisz, że jest aż tak walnięty?
Nie no, chodzi mi o to, że może chce, żebyśmy mu trochę zaufali. W sumie to chcieliśmy osadnika, prawda?
Wiesz co, ale od ostatniego osadnika jakoś tak mi się jakby to odechciało.
Odwidziało?
No delikatnie.
Mhm, rozumiem. To co w takim razie proponujesz?
Wyrzucić, spalić. Chodź. Ja mam zapalniczkę w domu.
Spalić?
Spalimy to po prostu.
Doknes, czekaj.
Spalimy to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie będzie ci trochę szkoda? Pracowaliśmy na długo, żeby złapać tego...
Czego ma być mistrz jakiegoś jaja, stary?
No tak.
O, nie no, raz złapaliśmy ostatnio i co?
No i był przypał, ale wiesz, teraz to jest trochę co innego.
No, nie, jakby mi się odechciało, wiesz, tak delikatnie, bo wiesz, Ja tu, wiesz co, bardziej bym się poopiekował farmą, a jeżeli chodzi o to jajo, to wiesz co, ja myślę, że nawet to nie tak, że to spalić, co nie, czy coś.
To co?
To lepiej. Po prostu, daj mi to jajo, albo nie wiem, chodź ze mną i po prostu pójdziemy, wyrzucimy mu to jajo przed tą grotę, z której ostatnio wyszliśmy, co? Żeby, wiesz, se je wziął, tak, tak, żeby se je wsadził po prostu tam, wiesz, do swoich skrzynek i wiesz, żeby to tutaj u nas nie stąpały już żadne jaja. Bo ja już mi się odechciało, serio, villagerów, ja nie chcę.
Czyli ty uważasz, że powinniśmy się go pozbyć.
Tak, ja myślę, że ty to właśnie, że ty to powinieneś zrobić, stary.
Czekaj, czekaj. Ja powinienem zrobić. Czemu nie ty?
No bo ja tak, wiesz co, jakby...
Bo ty jakby co?
Ja nie chcę już groty grać, rozumiesz? Ja oberwałem, słuchaj, powiem ci tak, ja straciłem rampkę, ja straciłem dom, a ty co? A ty masz jajo i się pytasz, czy wszystko jest okej. Ty idziesz je wyrzucić, pozbyć się go.
I co, mam iść tam sam?
Ja nie chcę nawet go widzieć.
No dobra.
Ale wyrzuciłem mu tam do nory, żeby on sobie to wziął.
Dobra, Doknes, tchórzu. Ja to powinienem zrobić. Ha. Jezu, jeszcze ten totem. Najgorzej. Gdzie było to wejście? Czy ona nie patrzy? Ha. Ta. Okej, nie wiem sam, czy wyrzucanie tego jajka to jest dobry pomysł. Przecież z tym jajkiem nie ma nic złego. Ono jest w pełni normalnym jajkiem osadnika. Okej, to jest tutaj. Doknes mnie nie widzi, więc nie będzie wiedzieć, jeżeli nie wyrzucę tego jajka. On panikuje. Zostawić czy wyrzucić? Zostawić czy wyrzucić? To jest zwyczajne minecraftowe jajko osadnika. Ha. Wyrzucić czy zostawić? Wyrzucić czy zostawić? Zostawić! Nie. Cwaniaczek się chciał mną wysłużyć. Nawet tu nie przyszedł ze mną. A gdyby coś mi się stało, gdyby coś na mnie tutaj czekało, nie, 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 ja tam nie wchodzę. Byłbym sam. Z niebezpieczeństwem. Schowam to jajo i wykluję tego osadnika w mojej piwnicy. Nikt nie zauważy, nie stanie się nic złego. A jak będzie po wszystkim, osadnik będzie już ze mną handlować, to po prostu powiem. I będzie szczęśliwy, że nie zmarnowaliśmy dobrego jajka osadnika. Nieważne od kogo. Nie powinno się wyrzucać takich prezentów. To jest naprawdę potrzebne. Doknes! Doknes, jesteś tam?
No jestem, jestem.
Okej, tam jest naprawdę strasznie.
Serio.
Co jest?
Ta grota Herobrine'a zawsze mnie przeraża. Ale zrobione, wiesz co, muszę chyba się...
Ciekawe, czy sobie to weźmie. Jestem, wiesz, ciekaw. A ty, Blue, jak myślisz?
Masz rację, stary. Podpisuję się totalnie.
Tak.
Ale wiesz co?
Jakby, słuchaj, ja wolę go już po prostu, wiesz, jakby nie podpuszczać, bo jakbyśmy to jajko wykluli, no to wiesz.
No wiesz, ale nie wiem, czy i tak będzie szczęśliwy z tym, co zrobiliśmy.
Nie, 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 nie o to chodzi, słuchaj. Jakbyśmy jajko wykluli, stałoby się coś złego. Jakbyśmy jajko spalili, to by się wkurzył, że prezent od niego spaliliśmy.
A tak to oddaliśmy.
Tak, oddaliśmy, no tak. Niech se to jajo tam wsadzi w magazyn.
Tak, w magazyn. Słuchaj, ja będę zawijać, bo to mnie, przyznam, trochę zestresowało i chyba po prostu pójdę w kimę.
Mówisz?
Tak. Słuchaj, widzimy się jutro. Przygotujemy się do wyprawy po rampka.
No okej, stary.
Jakieś tam chlebki porobimy.
Okej, okej.
No, zbrojki.
Ja tutaj z Blue zostanę, się czuję też bezpiecznie z moją papugą, może to nie pies, ale no jakoś tam, wiesz, pomaga.
Dobra, super. W takim razie do zobaczenia.
No, do jutra.
Okej, chyba niczego nie podejrzewa. I bardzo dobrze. Wątpię, by Herobrine'owi się spodobało takie oddawanie prezentów. Ostatni razem, jak go wkurzyliśmy, spalił pół chaty Doknesa. Teraz może spalić pół całej wioski, albo co gorsze, wszystko, łącznie z lasem. A to wszystko by było przez to, że nie przyjęliśmy zwykłego jajka osadnika. A, cześć Cyryl. To okno. Przydałoby się coś tu wstawić. Nie wiem, dosłownie bruk będzie lepszy niż nic. Przynajmniej nie będzie widać całego domu z zewnątrz. Będę musiał powiedzieć Doknesowi, by to ogarnął. W końcu to on mi to rozwalił. Lepiej niż było, ale trzeba jeszcze będzie to poprawić. Cześć, Monalisek. Hejka, Cyryluś. Będziecie mieli nowego przyjaciela. Zamieszka z nami taki pewien pan, ale ani słówka Doknesowi. Nie może wiedzieć. Zespawnuję go może w piwnicy. Tutaj nie będzie go nikt szukać. Tak mi się wydaje. Trochę na widoku. Ale czemu miałby go szukać? Dobra, oświetlmy tu lekko. Nie jest tu może jakoś super komfortowo, ale póki co musi starczyć. Przydałoby się tylko może jakoś to zasłonić. Czy gdzieś ja mam trapdory? Dobra, wezmę jakieś drewno. O nie, zaczyna się ściemniać. Niedobrze. I akurat teraz. Okej, szybka akcja, szybka akcja. Zbiorę jakieś ciemne drzewo. Albo nawet nie, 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 nie. To już jest za ciemno. To już jest za ciemno. Zbiorę dosłownie jakikolwiek trapdoor i go tam wstawię. Jest on ciemny, nie będzie się rzucać. A, To znaczy nic nie uważy. To jest moja część osady. Moja sprawa, co robię z jakimiś trapdorami. Puh. Nie wiem naprawdę, czemu aż tak się stresuję. Czy to jest zły pomysł? Puh. Ciężko stwierdzić, ale wydaje mi się, że robię coś dobrego. Okej. Już jest lepiej. Osadniczku, czas cię przyzwać. Oby to nie był zły pomysł. W razie czego mam miecz, będę gotowy. To nie jest Herobrine, powinienem dać radę. Ale czym się stresuję? Zespawnujmy tego villagera. Ech. Pokaż oczy. Czy masz zwykłe oczy? Proszę mi zwykłe oczy, mi zwykłe... Masz. Uff. <laughs> Czego ja się bałem? Ja nie mogę. Cześć, witam. Witam w mojej piwnicy. Znajdziemy ci jakieś lepsze mieszkanko, spokojnie. Tylko musimy przekonać Doknesa, że nie jesteś szkodliwy. Dobra. Ty tutaj spędzisz nockę. Jutro znajdziemy ci jakąś profesję. Pomyślimy nad tym, kim właściwie będziesz i jak cię nazwiemy. Uff. Może będziesz bibliotekarzem. Sprzedasz mi jakieś dobre książki z enchantingami. Kozacko. Uff. Czego ja się bałem? Piękna noc. <laughs> Okej, mam bardzo dobre przeczucie. Teraz to już tylko kwestia ogarnięcia mu naprawdę fajnych wymian i doknes będzie szczęśliwy. A już wkrótce wybierzemy się razem po lampka. Mam nadzieję, że trzymasz się tam, przyjacielu. Przyjdziemy po ciebie. I zamieszkasz z powrotem w domku Doknesa. A ty, osadniku, śpij dobrze. Trzymajcie się, Mona, Cyryl. Uff. Ach, co się dzieje? Zwariowany dzień, ale wierzę, że sobie jakoś poradzimy. I może Herobrine. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? To jest dziwne. Czemu tu przyszedłeś? Czemu? Dobra. Uff. Co ja wyprawiam? Czemu ja tak panikuję? On tu przylazł i zamknął za sobą klapę? Dobra, to jest dziwne. Co jest grane? Jest chyba środek nocy. Ach. Czemu czuję taki niepokój? Coś tu nie gra. Coś tu nie gra. Wszystko jest git. Zrobię mu profesję. Dam mu profesję, niech handluje już książkami. Skoro i tak nie mogę spać, to przynajmniej zrobię coś pożytecznego. O!
O, <laughs> o nie! Ty nie masz łóżka i dlatego tu przylazłeś. Dobra. Wstawaj, wstawaj, nie ma spania. Zrobimy ci profesję, skoro i tak tutaj już przyszedłeś. Uff, dobra, trochę mnie wystraszyłeś, nie żeby coś, ale no, trzymaj pulpicik, będziesz sprzedawać mi książeczki, więc podejdź tu. O, tu, proszę podejść grzecznie do pulpitu. No weź, co ty robisz? Coś jest z tobą nie tak? Słuchaj, no wiem, że mieszkasz w piwnicy.
Dealer! Dealer!
Doknes?
Dealer, otwieraj drzwi!
Co on tu robi?
Wbijam się! Zaraz się tu wbiję. Dealer, znowu mam okno ci wybić? Nie śpi już, halo, budzimy się, budzimy się.
Dobra, dobra, szybko, łóżko. Nie ruszaj się stąd.
Ja się wbijam oknem, obieram trasę okno.
Doknes! Doknes, co ty robisz?
Co?
Przestań mi wybijać okna. Czemu nie możesz wejść normalnie przez drzwi jak człowiek?
Jednak.
Budzisz mnie w środku nocy.
No bo nie odpowiadasz, a ja się martwię po prostu, no. Ja się po prostu martwię.
Jak się martwisz?
Jakby mogę wejść na chwilę, stary? Bo...
Czemu chcesz wchodzić mi do domu teraz? Doknes, jest środek nocy, czuję się niezręcznie.
No bo stary... No to chodź. No bo mamy ładną noc, chodź na chwilę.
Dobra, okej, o co ci chodzi?
Słuchaj, mam ważny... Mam plan.
Oświeć mnie.
I stwierdziłem, że nie czekamy.
Na...
Idziemy.
Gdzie? Jest środek nocy.
Idziemy, bierz Cyryla!
Co?
Słuchaj, Cyryl to pies.
Odwal się od Cyryla.
A wiesz, co robią psy?
Co on ci zrobił?
Tropią. Pójdźmy z nim do jaskini. Pójdźmy z nim do jaskini, żeby powąchał jaskinię Herobrine'a i żeby nam pokazał, gdzie Herobrine ma swoje dziury jeszcze.
Doknes, to jest najgłupszy pomysł, jaki miałeś.
Wejścia.
To w środku nocy.
Tak!
Jak to w ogóle wymyśliłeś?
No nie mogłem spać!
Nie mogłeś spać i wpadłeś na pomysł, żeby wziąć Cyryla na tropienie śladów Herobrine'a w środku nocy?
Tak! Tak!
Nie, no nie wierzę. Nie, nie wierzę. Dobra, daj mi spokój. Ja idę spać, Dok.
Bierz jego kudł.
Nie idę Doknes spać.
Otwieram drzwi. O nie. Dealer, tak my się bawić.
Czemu? Nie, mówiłem ci, prosiłem wiele razy, nie wchodź do mnie do domku w nocy, kiedy już wszystkie zwierzaki śpią.
Mówisz?
Też chcę spać.
Nic już śpiący. Teraz mamy misję.
No dobra, okej. Załóżmy, że powącha Cyryl dziurę. Dasz mi spokój?
Powąchaj i pokażę dziury.
Okej. Chodź, Cyryl, idziemy za tym lunatykiem.
Chodź, Cyryl, idziemy zwiedzać dziury. Popatrz, już nie ma problemu.
No, wstaje dzień, Doknes, super. Noc nieprzespana, ale powiem ci, nie wiem za bardzo, co ty tam robisz, że masz takie głupie pomysły.
Tak. Widzisz? I po co chciałeś spać, jak i tak już rano prawie było?
No nie wiem, no, super poranek, robimy coś tak głupiego, że aż się tego nie boję.
To jakaś obelga w moją stronę? No wiesz co, ja ci powiem tak. Po prostu stwierdziłem, że my idziemy tylko powąchać jego jaskinię. To nic wielkiego. Nic, za co mógłby być zły.
Dobra, ale samo wejście chcesz mu dać powąchać? Gdzie jest ta jaskinia?
Tak.
Dobra, to jest chyba tutaj.
Żeby powąchał ten odór tego Intruza!
Intruza. Dobra, Doknes, gdzie to jest? Tutaj. Cyryl, masz, powąchaj i wynosimy się stąd. Niuch, niuch i lecimy. Do domu.
Cyryl.
Chodź. Niuch, niuch. Starczy. Cyryl.
Ej!
Idziemy. I co? Widzisz, Doknes?
Okej.
Nic. Nic się nie dzieje.
Jak to nie masz?
Nigdzie nas nie prowadzi. Po prostu idzie za mną jak zawsze. Cyryl, jeżeli coś poczułeś, to szukaj. Ej. Ej, ej.
Co jest?
On prowadzi. On prowadzi.
On idzie? On może coś wyczuł! On coś wyczuł!
Tak. Cyryl, co się dzieje?
A jednak...
Co jest grane? Cyryl, dokąd ty prowadzisz?
O nie. Oby nie w kierunku mojego domu.
Czekaj, jak to on nie? Przecież to jest dokładnie to, co chciałeś. Znajdzie kolejne tunele. Na to wygląda.
Tak, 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 tak!
O dziwo, to chyba miało sens.
To ma dużo sensu.
Czekaj, czekaj. Czemu on idzie do mnie do domku?
Oho.
Cyryl, czy ty chcesz wejść do środka domku? Nie wchodź do domku, Cyryl!
O. Już myślałem, że ukrywasz coś w domku, dealer.
Nie, nic nie ukrywam. A ty, Cyryl, gdzie idziesz? Idziesz do siebie, tak?
A
Do siebie. Ha. Nie.
myślałem, że on idzie do budy już przez chwilę.
<laughs> No tak wyglądało, ale gdyby tam był tunel Herobrine'a, to by było straszne.
No.
Ale wygląda, jakby znalazł coś tutaj. Gdzie ty idziesz, Cyryl? Robi się tu trochę mrocznie. Cyryl.
O nie, ja nie wiem, czy powinniśmy tutaj być.
Zaczął coś błądzić.
Co jest? Tutaj coś jest?
I chyba nie wie, co robi.
O, czy twój pies jest poczytalny?
Nie mam pojęcia, Doknes.
Chodzimy w kółko. Może ten twój pies stary nic nie ogarnia. Mi się tak wydaje, wiesz? On tylko pozory chyba stwarza.
Bo wiesz co, Doknes, to nie jest pies do śledzenia, tropienia. Mówiłem ci, to jest piesio słodziak. Typ pieska do miziania. Nie do szukania jakichś strasznych tuneli.
A gdzie on jest?
Cyryl.
Cyryl?
Cyryl. Cyryl, ha!
O, jest!
Okej, już się przez chwilę wystrasz...
Co? Co to za krzaki?
Co on? Coś tu jest, Doknes. To chyba jest kolejny tunel.
Co zadziałało? Ej, faktycznie!
Spójrz! To totalnie, Cyryl, jaki zuszek, dobry pies!
Faktycznie! Cyryl.
Dobry piesio! Ja nie mogę, ale jestem z ciebie dumny, dostaniesz taką kość dzisiaj na kolację.
Cyryl.
Chodź tu, Cyryl, chodź, piesku. No, chodź. Cyryl. Chodź, wychodzimy, Cyryl. Idziemy do domu. Idziemy do domu, Cyryl. Cyryl.
Ale on stary nie wychodzi stamtąd.
Co jest grane? Cyryl. Gdzie jesteś, Cyryl? Nie! Wyjdź! Cyryl, wyjdź stamtąd!
Cyryl.
Cyryl! Cyryl! Doknes, on nie chce wyjść!
Nie. Nie.
Cyryl! O mój Boże, Doknes. Co to za dźwięk? Doknes, co to był za dźwięk? Co się stało z moim psem?